Witam w kolejnym odcinku Damiana Wojnarskiego. Mamy już pukawkę i taki rysunek. Tak. Dalej pokażę wam, jak zrobić takie coś. Takie kreski trzeba zrobić, zaraz wam pokażę. Takie kreski. Cie? O. I tak. I łączymy tak, tak. A widzicie, a to małe to łączymy tak, a to tak. Pokażę. Widzicie, takie coś nam wychodzi. Tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Mi niezbyt wyszło ładnie, ale może być. Tak. A teraz wam pokażę, jak się robi, jak pokażę wam, jak wygląda fajna strzelanica. Tak. O, już. Tak wygląda fajna strzelanica. Ja nie umiem całej zrobić, ale to może być na ozdobę. Takie coś. I piękna ozdóbka. Możemy powiesić coś. To jest w szkole. To się nazywa szkolna ozdoba. Robić na przykład na różne festiwale albo coś. Pokażę wam, jak to się robi. Ale to będzie w następnym odcinku.